Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet $1000 tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Mam dla Ciebie dzisiaj bardzo ważne przesłanie, dlatego proszę pozostań do końca tego nagrania. Ostatnie swoje 3 dni spędziłem na konferencji swojego biznesu w Barcelonie. Dlaczego ja w ogóle Wam o tym mówię? Spędziłem go z osobami, które rozwojowo, mentalnie, duchowo są na kosmicznie innym poziomie niż większość Polaków, których znam. Spędziłem z tymi osobami prywatną kolację, z osobami, których zarobki przekraczają kilka milionów złotych miesięcznie. Jak myślicie, dlaczego te osoby są na takim poziomie, zarabiają tak duże pieniądze, a większość Polaków nie? Jest jedna, ale to bardzo kluczowa rzecz. To jest wdzięczność. Wdzięczność za wszystko, co macie. Przed tą kolacją odmówiliśmy modlitwę. Modlitwę w podziękowaniu za to, że właśnie mamy możliwość spożywania posiłku, za to, że mogliśmy się spotkać. Większość Polaków nie jest wdzięczna za to, co ma, za to, co przydarza się w waszym życiu. Dlatego jeżeli zmienisz sposób myślenia, zmienią się rzeczy w twoim życiu.